Cześć, tu Ema z Dr Tusza. Na co dzień pracuję w sklepie stacjonarnym i dzięki temu wiem, z jakimi trudnościami spotykają się użytkownicy drukarek. W przypadku drukarek laserowych jedną z najczęstszych zagwozdek jest prawidłowe odbezpieczenie tonerów. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić. Zdecydowanie najprostszy rodzaj zabezpieczeń występuje w tonerach do drukarek firmy Brother. Zarówno monochromatycznych, jak i kolorowych jest to plastikowa, pomarańczowa osłonka wałka, którą zdejmujemy w następujący sposób. Tak odbezpieczony toner wsadzamy do drukarki. Mam nadzieję, że po obejrzeniu dzisiejszego odcinka odbezpieczenie tonerów nie będzie stanowiło przeszkody w prawidłowym użytkowaniu Waszych drukarek. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie drukowania albo drukarek, piszcie mi w komentarzu. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, subskrybujcie nasz kanał.